Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony Rafał Ron. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ważnym punkcie dnia. Otóż każdy z nas, albo większość z nas, to podjął decyzję o tym, żeby przyjąć nowy styl życia, nowy sportowy styl życia, zdrowy styl życia. Na pewno zetknął się z takimi właśnie fajnymi sylwetkami, jak na przykład Jay Cutler, Chris Bumstead, zresztą Arnold Schwarzenegger, czy, czy Ronnie Coleman. I od strony tej wizualnej, jeżeli widzimy ich sylwetki, no to mówimy wow, ale fajnie oni wyglądają, tak? I potem sobie patrzymy gdzieś na filmiku, o tak Jay Cutler ćwiczył, to ja będę tak samo ćwiczył, to będę tak samo wyglądał, albo podobnie chociaż, tak? Albo patrzę, o Jay Cutler je makaron, to ja będę jadł makaron, to, będę, to, to będzie dobrze. Yy, ale trzeba wiedzieć, że to jest obraz dla konsumenta. Natomiast przyjęcie zdrowego stylu życia, sportowego stylu życia wiąże się z tym, że musisz do tego stylu życia podejść od kuchni. Czyli tak naprawdę chodzi o to, bo nie, nie chodzi o to, co nam się wydaje, czyli że trzeba takie ćwiczenia robić, takie suplementy przyjmować, taką dietę trzymać. Oczywiście to jest ważne, ale tu chodzi o coś innego wcześniej jeszcze. Chodzi o to, aby stworzyć sobie w tym nowym moim stylu życia, sportowym, zdrowym, aby stworzyć sobie takie warunki, tak ogarnąć sobie życie, aby te warunki stworzyły środowisko, które sprzyja mojemu rozwojowi. I dopiero w tym środowisku, które sobie stworzyłem, ważna będzie dieta, ważny będzie trening, ważna będzie regeneracja. Ale to środowisko mnie cały czas wspomaga, cały czas wspomaga. Bo nie można mówić o postępach <clears throat> w takim sensie, że ja powiedzmy staram się dobrze ćwiczyć na siłowni, ale kwestie związane z tym, powiedzmy, moim życiem całym leżą. Powiedzmy, cotygodniowe jakieś imprezy i nie trzymanie przez to diety, nie picie ilość, odpowiedniej ilości wody, albo wiele stresu, którego mogłoby nie być, a on jest, czyli brak pracy nad obniżeniem poziomu stresu, albo no powiedzmy takie warunki, które mogłyby być lepsze, ale Ja nie patrzę na te warunki, bo on, one mi się wydają nieważne, a właśnie chodzi o to, że przyjmując nowy, zdrowy styl życia i na przykład patrzysz sobie na Chrisa Bumsteada, zadajesz sobie pytanie, jak on sobie ogarnął życie, że stworzył sobie takie środowisko do rozwoju, gdzie go wspomagało to wszystko do tego, żeby osiągnął taką sylwetkę. I dzisiaj zajmiemy się takim pierwszym punktem, pierwszym punktem strategicznym podczas dnia. No bo wiadomo, że środowisko i to ogarnięcie sobie życia odbywa się w czasie i o naszym postępie świadczy tak, tak naprawdę każdy kolejny poszczególny szary często, albo nie, ale każdy poszczególny dzień. Jest taki punkt podczas dnia, który jest strategiczny. Otóż tym punktem jest poranek, jest pobudka. I teraz zobacz, jeżeli ten poranek, pobudka jest strategicznym momentem dnia, bo ma wpływ na cały dzień, to teraz jeżeli my go zostawimy przypadkowi, no to będą przypadkowe osiągi. Natomiast jeżeli my zaczniemy go kontrolować i optymalizować, no to efekty będą już znacznie, znacznie lepsze. I tutaj mówię o takich bardzo kilku podstawowych rzeczach. Zobacz, jeżeli wstajesz rano, jeszcze masz zamknięte oczy, ale już się zbudziłeś. I wyobraź sobie, że zostawiasz to przypadkowi, no i mm, pierwsze myśli to są takie: o, nowy dzień, znowu trzeba wstać, a może pogoda jest zła, ale tu ciepło, a ja muszę wyjść z kołdry, jakieś takie, wiecie, tego typu myśli. Po czym jest przełączenie budzika na drzemkę i potem, jak już nie możemy korzystać z czasu kolejnej drzemki, jest jakieś tam yy, ledwie wstanie takie, jeszcze wstanie zombie, wstanie z tego łóżka i takie bezcelowe krzątanie się po mieszkaniu, no to, no to za rok w tej perspektywie to nasze, nasz stan nie będzie lepszy. Na pewno nie będzie lepszy yy, niż był. Natomiast wyobraź sobie inną sytuację, że jest poranek, budzisz się, masz zamknięte oczy, ale zadajesz sobie pytanie. To jest przykład pytania, bo tych pytań może by, mogą być różne, tak? Ale zadajesz sobie pytanie. Przykład. Co sprawia, na, inaczej, budzisz się rano i pytasz siebie, na co ja tak się cieszę?
Na co ja tak się cieszę? I wtedy jesteśmy tak skonstruowani, że zadając sobie pytanie, nawet gdy jesteś jeszcze w stanie zombie, bo nie otworzyłeś oczu i jeszcze tylko się trochę zbudziłeś, to nawet wtedy mózg przeszuka tak bardzo szybko yy, jakieś momenty z nadchodzącego dnia, które mogą być potencjalnie sprawiające, że będziesz się cieszył. I to może być naprawdę coś takiego drobnego, nie wiem, zaraz wstanę, wypiję kawę, zjem fajne śniadanie, a wieczorem mam fajne spotkanie, na przykład, nie? I on to przeleci i stanie się rzecz niesamowita. Bo tu nie chodzi o to, czy zadając sobie pytanie, na co ja tak się cieszę dzisiaj, to nie chodzi, żeby jakieś mieć super ekstra yy, yy, zaplanowane rzeczy, nie wiem, lot, zwiedzanie kosmosu. To, to nie o to chodzi. Tu nawet chodzi tylko o to, że mózg angażuje się w szukanie odpowiedzi. Nawet niech to będą najmniejsze, drobne yy, jakieś przyjemności na coś, na co ty się cieszysz, ale już chodzi o to, że mózg wprowadza się w inny stan. To jest, to jest twój punkt wyjścia strategiczny. Umysł w innym stanie. I to się przekłada na, jeżeli masz trening tego dnia, to się przekłada na trening i to się przekłada na dietę. Ponieważ jeżeli zobacz, ktoś ma takie depresyjne myśli, bo wstaje rano i mówi, no znów trzeba wstać, ale dół, ale coś tam. Okej, ma takie depresyjne, już w stan depresyjny powiedzmy wprowadza swój umysł, albo ten umysł sam się wprowadza, no bo, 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 bo to jest zostawione przypadkowi. To ma jakiś taki niski poziom startu, bo to nie jest optymalny punkt wyjścia, to jest niski poziom startu w tym dniu. I teraz z tego niskiego poziomu, jak on ma wejść przed treningiem w tryb treningowy, mentalnie w tryb treningowy, to on się odbije od tego punktu startowego niewiele. Jego stan mentalny w treningu będzie gorszy, w związku z czym on będzie osiągał gorsze rezultaty treningowe. No bo jeżeli chodzi na przykład o, o mental w ostatnich powtórzeniach, no to jest, to jest bezsprzecznie no, rzecz podstawowa. A w drugim przypadku, jeżeli ktoś ustawi swój umysł już od samego rana na ten wysoki poziom kreatywności, szukania odpowiedzi na pytania, umysł jest w takim stanie, to teraz jeżeli on ma trening, to on się wybija, wybijając z tego punktu, od razu fajnie wejdzie w ten tryb treningowy, co się przełoży oczywiście na lepsze efekty na treningu, co się przełoży na większy bodziec i, podczas, i potem podczas yy, yy, kontynuowania diety i regeneracji na lepszy, na lepsze przyrosty na przykład masy mięśniowej.
Więc poranek jest kluczowym elementem podczas dnia. I to nie chodzi o to, że za tydzień, jeżeli zaczniesz to stosować, za tydzień będziesz chodził super szczęśliwy. Bo to też nie o to chodzi. Okej, może tak być. Ale chodzi o to, że w perspektywie lat, bo zdrowy styl życia to nie jest, że ja przyjmuję zdrowy styl życia tak jak niektóre dziewczyny, co się odchudzają po dwa tygodnie i, i potem wracają do starego życia. Tylko ja mówię o tym, że coś robisz latami. Więc w perspektywie roku złapanie sobie takiego, mm, takiego nawyku, że ty rano wstajesz, zadajesz sobie pytanie, mózg szuka odpowiedzi, wprowadzasz się w inny stan, dzwoni budzik na pobudkę, od razu wstaję i od razu działam. No to po roku twój stan nie będzie gorszy, a może być lepszy. Natomiast w innym przypadku nie będzie lepszy, a będzie raczej gorszy. Więc tutaj chodzi o to i to samo potem przekłada się na efekty treningowe, bo jeżeli mamy zawodników wytrenowanych bardzo podobnie, no to mental zawsze wygra. I tak samo tutaj. To się przełoży na efekty treningowe, ale nie w perspektywie miesiąca, że jestem teraz na masie, nie wiem, miesiąc, jak ja będę rano wstawał i zadawał sobie pytanie i wprowadzał się w lepszy stan mentalny, to ja za miesiąc będę miał plus dwa kilo na masie mięśniowej. No nie. Możesz, znaczy, oczywiście, jeżeli te wszystkie cegiełki idą w tym samym kierunku, no to możesz mieć, ale chodzi o to, że mówię o szerszej, dalszej perspektywie optymalizacji stanu umysłu. Czyli mówię o treningu mentalnym, który przekłada się na trening na siłowni, na trening sportowy i przekłada się na efekty. W związku z czym właśnie sobie wyrabianie takiej postawy mentalnej już od samego początku jest strategiczne dla naszych efektów. Myślę, że co nieco wyjaśniłem w kwestii ważności mentalu, który wpływa na efekty widzialne treningu. Bo trening mentalny, jego nie widać, on się odbywa w twojej głowie, ale przekłada się na efekty treningowe i dopiero wtedy te efekty widać. W związku z czym napisz, co o tym myślisz, może jakie ty stosujesz sposoby na wprowadzenie się już od samego początku w lepszy stan mentalny. To tyle z mojej strony. Rafał Ron, Osiągalna Sylwetka. Niech moc będzie z wami!